Hej, dochodzi godzina ósma. Sprawdźmy, jak wygląda poranek w naszym biurze. Pachnie kawą, praca wre. Chodźcie zobaczyć, jak to wygląda od kuchni. Przedstawiamy Wam Ewelinę. Zajmuje się rozliczeniami naszych kierowców. To nasza największa biurowa gaduła. Dorota to nasza kadrowa. Dzięki niej wszystkie wynagrodzenia są zawsze na czas. Grażynka jest z nami najdłużej stażem, sprawuje pieczę nad wynajmami. Z nią załatwisz wszystkie formalności. Gabi zajmuje się ubezpieczeniami i szkodami. Przy tak dużej flocie to nie lada wyzwanie. Patryk jest odpowiedzialny za serwis i badania techniczne samochodów. Zajmuje się również mandatami. Michał to nasze centrum wsparcia technicznego. Dla niego żadna usterka nie jest straszna. Parter już za nami, teraz chodźmy na górę. To w tym pokoju rzadko kiedy bywa cisza, to tu spływają wszystkie zapytania odnośnie przewozów. To Olę, Marinę i Paulinę możecie usłyszeć w słuchawce. Ale nie będziemy im przeszkadzać. Zajrzymy do Asi. Asia jest księgową w naszej firmie, to ona dba, by wszystkie pieniążki wpływały oraz wypływały na czas. A to nasze ulubione miejsce w całej firmie, czyli kuchnia. To tutaj zawsze pachnie pysznym obiadem oraz jest coś słodkiego do zjedzenia.
Macieja już znacie. On jest naszym dyspozytorem, sprawuje pieczę nad trasami i kierowcami. Dzięki niemu zawsze dojedziecie na czas.
Ostatnie miejsce to nasze centrum dowodzenia. To tutaj organizowane są spotkania oraz zapadają najważniejsze decyzje w firmie. To jest Andrzej, nasz szef. To dzięki niemu wszyscy tutaj jesteśmy. Cóż, my już musimy wracać do pracy. Dziękujemy bardzo i do zobaczenia. Miłego dnia.